Witamy w trzecim Elo w Sopocie.
Zapraszamy teraz na tour po naszej szkole. Witam w naszym holu głównym. Mamy tutaj na przykład automat, salę do W F u.
Szatnię do W F u oraz toalety.
Zapraszamy dalej.
Hola!
Hola amigos!
Buenos dias.
Niech pani coś opowie e, o hiszpańskim w naszej szkole.
E, Ważna rzecz, mamy hiszpański w klasach rozszerzonych, cztery godziny tygodniowo. Prowadziliśmy projekt z Ekwadorem online, gdzie łączyliśmy się z nimi yy, przez internet. I mamy też od tego roku wyjazdy do Hiszpanii, do Malagi, gdzie przez tydzień uczymy się języka hiszpańskiego.
Okej. Gracias! Adios! Chodźcie z nami. Zapraszamy do naszej bufeciarni. Jest to miejsce, gdzie możemy na przerwie sobie przyjść, pochillować, po prostu odpocząć, położyć się i porozmawiać ze znajomymi. Już.
A teraz pokażemy Wam, czego nie powinniśmy robić w naszej bufeciarni.
Zapraszamy na typową lekcję w trzy L O Sopot.
Pokażemy Wam typowe spalanie metalu. Będzie to magnez. I w wyniku spalania magnezu będzie powstawał nam tlenek magnezu.
Sami.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Zapraszamy na lekcję pierwszej B, która uczy się w tej chwili o komórce. Hania przedstawia siateczkę śródplazmatyczną, a Szymon się wita ze swoim przyjacielem Kostkiem. Kuba nie mógł wytrzymać na innej lekcji, przyszedł pooglądać preparaty.
Zapraszamy na francuski. Bonjour!
Chodźcie, pokażę wam moją ulubioną lekcję, W F.
No nie wiem, czy to twoja ulubiona lekcja, Kupson akurat, ale dobra. Tak wygląda nasza sala, zaraz zobaczycie. Możecie tutaj się odstresowywać, sportowe świry. Mamy jeszcze jedną salę.
Mała salka fitness, do której zaraz przejdziecie, zobaczycie, co tam możemy robić. Fitness nie tylko. Zapraszamy.
Okej, Łukasz, jaki wynik? Stasiu, idziemy.
Zapraszamy na naszą salkę fitness.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Niech pan coś opowie o sobie i o geografii w naszej szkole.
No to ja nazywam się Marcin Szmuniewski, jestem wychowawcą klasy drugiej C. E, oprócz, oprócz tego, że uczę klasy matematyczno-geograficzne, wiadomo, geografii, e, zostałem w ostatnim czasie takim szkolnym koordynatorem e, wycieczek. No, gdzie pojechaliśmy? Na pewno byliśmy w Niemczech, we Francji, e, byliśmy również e, w Czechach. E, no i tyle, co mogę powiedzieć. Zapraszamy.
Welcome to the class.
Oh, hello.
Hello.
How are you today?
We are fine, but tell us something about yourself and about the English class in our school.
Well, I'm the new teacher in the school, but we are trying to be creative in this classroom. We think out of the box and we use a lot of cultural projects in this <laughs> classroom, and we think, I think, philosophically. You can, you can see the effects.
Hello, I'm Tom Cruise and I'm the main character in the in movie Top Gun.
Ostatnio byliśmy uczestnikami wymiany polsko-niemieckiej. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to zapraszamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A to nie wiem, czy nie Czy opowie nam Pani coś więcej o wymianie polsko-niemieckiej?
Dzień dobry. W tym roku odbyła się pierwsza wymiana polsko-niemiecka i właśnie wróciliśmy dwa tygodnie temu z takiej wymiany i wszystkim się bardzo podobało, więc będziemy kontynuować co roku. Zapraszam.
Obok naszej szkoły mamy Orlika, boisko do kosza oraz skatepark. Zobaczcie sami.